Zabrała go wam banda dzieciaków. Dramat. Numer dziewięć. Toksoplazma. To nie zwierzę ani owad, ale mikroskopijny organizm. Toksoplazmoza jest chorobą, którą zarazić się może każdy, ale zwykle zaczyna się u kotów. Właśnie tak, nasi koci towarzysze są jedynymi zwierzętami, w których toksoplazma może się rozmnażać. Do kocich brzuchów dostaje się w dość niezwykły sposób. Wszyscy wiemy, że koty i myszy to naturalni wrogowie. Kiedy mysz wyczuwa w pobliżu kota, po prostu ucieka. Jednak jeśli zje ona coś, co zawiera w sobie toksoplazmę, te małe pasożyty sprawiają, że myszkę kręci koci zapach. Jakie to podstępne. Teraz biedny gryzoń myśli, że kot to jego najlepszy przyjaciel i sam wpada w jego łapy. Będziemy za tobą tęsknić, mały. Kot dopada otumanioną mysz i wcina ją na kolację, a cwane pasożyty toksoplazmy w końcu osiedlają się w nowym domu, w kocich jelitach. Ale poczekajcie, to jeszcze nie koniec. Udowodniono, że toksoplazma wpływa także na ludzki mózg. Toksoplazmoza może nawet wywoływać zaburzenia neurologiczne i poważne zmiany w zachowaniu. To prawdopodobnie jedyny pasożyt, który potrafi kontrolować zarówno ludzkie, jak i zwierzęce umysły. Uuu, niezły pomysł na horror. Strzeż się toksoplazmomena. <laughs> Czy znacie inne supermoce, którymi dysponują różne stworzenia? No powiedzcie o nich w komentarzach. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie filmik znajomym i kliknijcie subskrybuj, żeby pozostać